Cześć kochani, witam Was w niedzielę. Niedziela w Malinowym Grodzie to dzień marzeń. Przychodzę dzisiaj do Was z taką myślą, że łatwo nam się tu o tym wszystkim mówi, łatwo przytacza się cytaty różnych mądrych ludzi, łatwo sami z naszego doświadczenia mówimy o tym, jak realizować marzenia, bo my je mamy. Wielu ludzi dziś przychodzi do nas do Malinowego Grodu, wielu młodych ludzi, dzieci i jak zadamy pytanie o marzenia, to bardzo często po prostu nie potrafią znaleźć odpowiedzi, czyli nie mają tych marzeń. I trudno się dziwić, bo dzisiejszy świat jest tak skonstruowany, że wszystkiego jest naprawdę dostatek. Żyjemy w czasach dostatku, dobrobytu. Nikomu się krzywda nie dzieje, jeśli tylko choć troszkę włożymy w to energię. W dzisiejszych czasach, w świecie mocno przebodźcowanym, kolorowym, kiedy na wyciągnięcie ręki mamy dostępność do wszystkich atrakcji, rozrywek i dóbr tego świata, trudno jest czasem wygenerować w sobie taką myśl, co o czym ja marzę. Do tego jest potrzebna chwila ciszy, chwila spokoju, chwila refleksji. Wszystkim tym, którym trudno przychodzi myśl o tym, jakie są ich marzenia lub ich po prostu nie mają, polecam odpowiedzieć sobie na takie bardzo proste pytanie. Co by było, gdyby zdarzyło się najlepsze? Być może w tej odpowiedzi znajdziecie jakąś cząstkę, jakieś ziarno tego, o czym naprawdę wasze serducho i wy marzycie. Cudownej niedzieli, poszukujcie swoich marzeń. Dobrego dnia.